Parafrazując słynne słowa astronauty Neila Armstronga, ten stosunkowo drobny gest stał się wielkim dowodem miłości do zwierząt. I właśnie za nią, wyrażaną w przekazywanych im darach, przedstawicielki ukraińskiej fundacji Zoo-Dozor przyjechały niedawno mieszkańcom Legionowa i powiatu podziękować. Ich wsparcie już od wielu miesięcy pomaga przetrwać w Żytomierzu cierpiącym przez działania wojenne psom i kotom.
Współpraca zaczęła się gdzieś rok temu, w maju. Także mamy rok, jak współpracujemy z Kasią, z Darką i z wolontariuszami z Legionowa. Teraz u nas na ulicy jest bardzo dużo zwierząt. Bardzo dużo ludzi wyjechało, zostawiło swoich zwierzaków. Niestety my mamy bardzo dużo niesterylizowanych. Oni zostały na ulicy. Teraz mamy bardzo dużo kociąt i szczeniaczków. I ta karma to daje nam możliwość pracować, bo my możemy za te pieniążki, które my zbieramy tam u siebie w Ukrainie na naszych akcjach, to my możemy sterylizować. I teraz my sterilizujemy, sterilizujemy, sterilizujemy. A karmę dostajemy od naszych kolegów z Polski i bardzo dziękujemy za wsparcie i pomoc.
Nie zaspokaja ona wprawdzie wszystkich potrzeb, ale jest niezwykle istotna. Jak dotąd wolontariuszom udało się zebrać ponad 2 tony karmy i wiele innych materiałów, dzięki którym partnerzy z Ukrainy mogą dbać o pozbawione opiekunów zwierzaki.
Główne osoby, które współpracowały, to myślę, że to taki trzon to jest około 5 osób, ale po prostu poza tym no jest ogromna liczba, naprawdę, nawet z kolegą się dzisiaj zastanawialiśmy, żeby każdego wymienić, ale mówię, że to się chyba nie da, bo po prostu jest to ogrom. To są szkoły, to są włodarze, osoby prywatne, sklepy, no naprawdę ogrom, ogrom ludzi, także nie jesteśmy w stanie tego oszacować. No ale mam nadzieję na więcej. <laughs>
Jako powiat się z całą mocą w to włączyliśmy. Zostały rozesłane plakaty informacyjne do szkół powiatu legionowskiego. Dzieci, uczniowie naszych placówek oświatowych się w to włączyły. No i dzisiaj się spotykamy po prostu, żeby podsumować to wydarzenie, żeby sobie pogratulować, podziękować, ponieważ akcja zakończyła się pełnym sukcesem.
Ten zaś w tym przypadku, z czego wypada się cieszyć, ma wiele matek i ojców, a zarazem nowych opiekunów dla około 100 sprowadzonych z Ukrainy psów oraz kotów, które dotąd znalazły u nas swój drugi, spokojny i bezpieczny dom.
Chcemy przede wszystkim i w bardzo dużym, ogromnym stopniu podziękować społeczności, samorządowcom, szkołom, harcerzom, leśnikom, prawnikom, radnym, którzy stanęli z nami i całej masie pozostałych osób.
To w dużej mierze dzięki nim do Żytomierza może płynąć pełna dobroczynności rzeka. Jedną z lokalnych organizacji, która wartko weszła do akcji, jest Wolontariat Legionowo.
Jak zauważyliśmy, że coś takiego zaczęło się dziać, akcja organizowana przez Komitet Społeczny, zbiórka karmy, pomyśleliśmy, że warto uzupełnić tą akcję o jakąś specjalistyczną karmę i preparaty medyczne. My Zarejestrowaliśmy zbiórkę finansową. Również przyjmowaliśmy darowizny od tutaj firm i osób prywatnych na konto. Uzbierało się ponad 8 tysięcy.
Zrobiono z nich, jako się rzekło, świetny użytek.
Staramy się ściągać, pozbierać po znajomych materiały takiej podstawowej opieki medycznej, plus do tego jakieś karmy specjalistyczne, które przekazujemy. Chłopaki robią zbiórkę, przyjeżdżają dziewczyny z Ukrainy, przekazujemy to wszystko. I myślę, że cała akcja jest bardzo pozytywna i bardzo fajna i myślę, że warto kontynuować tego typu pomoc, szczególnie dla zwierząt, które tam cierpią podwójnie, no bo jeżeli nie dziewczyny, to tam nie ma się kto tym zająć.
Bardzo ważna akcja, dlatego że tamte zwierzęta pozostały na miejscu, są bez domów, bez opieki, bez możliwości leczenia czy jedzenia. My ludzie zawsze możemy pomóc, tak? Tylko trzeba chcieć. W ramach wolontariatu prowadziliśmy również zajęcia. Zajęcia dla mieszkańców Legionowa i nie tylko. Na osiedlu Piaski, w klubie takim osiedlowym spotykaliśmy się z mieszkańcami, którzy mają jakieś problemy ze swoimi pociechami. Dzięki temu oni zyskali jakby poradę trenera, behawiorysty, natomiast my zyskaliśmy karmę, którą możemy dołączyć do transportu na Ukrainę.
Jak zapewniają wolontariusze, lada dzień ruszy tam kolejna partia darów, nie pierwsza i oczywiście nie ostatnia.
My w tej chwili będziemy kontynuowali te działania i wrócimy do nich. Ponownie wyjdziemy na ulicę, wyjdziemy w zbiórce tej świątecznej, tej jesiennej, na ulicach pod marketami planujemy pojawić się 16 września. Również do tej zbiórki zaprosimy samorządowców. Panowie samorządowcy, stańcie z nami na ulicach, pokażmy, że potrafimy się zjednoczyć, że również w taki sposób, ten prosty sposób odpowiemy zwyrodnialcom z Kremla.
Oby jeszcze bardziej jednoznacznie i wymownie niż dotychczas.